W tym filmie opowiem Ci o rodzajach turystyki. O tym, które regiony świata są najczęściej odwiedzane przez turystów i jak turystyka wpływa na rozwój społeczno-gospodarczy państw. Zapraszam. Turystyka to czasowy wyjazd poza miejsce zamieszkania, związany głównie z wypoczynkiem i poznawaniem nowych miejsc. Turystykę możemy podzielić ze względu na różne kryteria. Jeśli weźmiemy pod uwagę cel podróży, to będziemy mieć turystykę wypoczynkową, najczęściej wybieraną, mającą na celu regenerację sił fizycznych i psychicznych. Turystykę poznawczą, której celem jest zwiedzanie i poszerzanie wiedzy. Turystykę zdrowotną, do uzdrowisk i sanatoriów. Turystykę religijną, do miejsc kultu religijnego. Oraz turystykę biznesową, wiążącą się z wyjazdami na szkolenia i spotkania biznesowe. Turystykę możemy też podzielić ze względu na środek transportu. Będziemy mieć wtedy chociażby turystykę pieszą czy rowerową. Ze względu na odwiedzany obszar. Tu wyróżniamy turystykę krajową i zagraniczną. Czy ze względu na sposób organizacji wyjazdów. Turystyka indywidualna lub zorganizowana. Turystyka kwalifikowana to taki sposób spędzania czasu, który wymaga od turysty odpowiedniego sprzętu i umiejętności. Będzie to na przykład wspinaczka wysokogórska, żeglarstwo, nurkowanie, narciarstwo, rafting lub kanioning, polegający na pokonywaniu górskich dolin z wykorzystaniem technik alpinistycznych. Na atrakcyjność turystyczną danego miejsca składają się walory turystyczne, czyli wszelkie obiekty i cechy jakiegoś obszaru interesujące turystów. Dzielimy je na walory przyrodnicze, czyli na przykład zbiorniki wodne, obszary chronione, ciekawe rośliny i zwierzęta, czy rzeźbę terenu. I walory kulturowe, jak obecność parków rozrywki, miejsc kultu religijnego, muzeów czy imprezy kulturalne. Oprócz tego na atrakcyjność turystyczną wpływa infrastruktura turystyczna. Chodzi tu o wszelkie elementy zagospodarowania terenu, które ułatwiają turystom pobyt i wypoczynek. Będzie to głównie baza noclegowa, obiekty gastronomiczne czy obiekty sportowo-rekreacyjne. Ważna jest też dostępność turystyczna danego regionu, czyli możliwość dotarcia do niego różnymi środkami transportu.
Niektóre regiony świata są szczególnie często wybierane przez turystów. W skali globalnej najpopularniejsze są wybrzeża ciepłych mórz, zwłaszcza Morza Śródziemnego czy Morza Karaibskiego. Góry, na przykład Alpy, Andy czy Himalaje. Parki narodowe i rezerwaty, na przykład te w Stanach Zjednoczonych czy Tanzanii. Cenne zabytki, zwłaszcza te pozostawione przez starożytne cywilizacje Majów, Egiptu czy Chin. I w końcu ośrodki kultu religijnego, jak Watykan, Jerozolima czy Mekka. Krajami najczęściej wybieranymi przez turystów są Francja, Hiszpania, Stany Zjednoczone, Chiny i Włochy. Według Światowej Organizacji Turystycznej, z angielskiego World Tourism Organization, na świecie można wyróżnić pięć głównych regionów turystycznych. Europę, Azję z Australią i Oceanią, Amerykę Północną i Południową, Afrykę i Bliski Wschód. Europa jest najliczniej odwiedzanym regionem turystycznym na świecie. Roczna liczba turystów zagranicznych odwiedzających ten kontynent to niemal siedemset milionów osób. Turystów zachęcają zróżnicowane warunki przyrodnicze, zabytki, wydarzenia kulturalne, a oprócz tego występuje tu rozwinięta infrastruktura turystyczna. Azja z Australią i Oceanią. Ich udział w turystyce światowej ostatnio wzrasta. Turystów przyciągają zróżnicowane środowisko przyrodnicze, tamtejsza kultura, zabytki starożytnych cywilizacji, miejsca kultu, na przykład świątynia Angkor Wat w Kambodży i stosunkowo niskie ceny. Afryka. Tu najpopularniejsze są kraje nad Morzem Śródziemnym, Republika Południowej Afryki, Kenia i Tanzania. Atutem tego kontynentu są parki narodowe i zabytki. Ameryka. Najpopularniejsze wśród turystów są Stany Zjednoczone, a zwłaszcza parki narodowe, na przykład Park Narodowy Wielkiego Kanionu i Wybrzeża Morza Karaibskiego. Ameryka Południowa, mimo że charakteryzuje się bogactwem kulturowym, to przeszkodą jest gorzej rozwinięta infrastruktura turystyczna. Bliski Wschód. Turyści wybierają tu najczęściej kurorty w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i Arabii Saudyjskiej oraz zabytki starożytnego Egiptu. Wiele obszarów odstrasza turystów trwającymi konfliktami zbrojnymi.
Turystyka na masową skalę zaczęła rozwijać się w drugiej połowie dwudziestego wieku. Obecnie jest to jeden z najdynamiczniej rozwijających się działów usług. Międzynarodowy ruch turystyczny rocznie wzrósł z trzydziestu milionów osób w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku do miliarda osób w ostatnich latach. Przyczyną takiego stanu rzeczy jest wzrost zamożności społeczeństw, wydłużenie czasu wolnego od pracy, rozwój transportu. Chodzi tu zarówno o jego szybkość, komfort i zasięg. Ograniczono formalności, jakich trzeba dokonać przy przekraczaniu granic krajów. Wzrósł poziom wykształcenia ludności, w tym znajomości języków obcych. Ustabilizowała się też sytuacja polityczna, a liczba konfliktów zbrojnych zmalała. Stale też rosną przychody z turystyki, które są związane ze wzrastającą liczbą turystów. Turystykę rozwinęły głównie państwa o wysokim poziomie rozwoju przez ich dostępność turystyczną, zasoby finansowe i nakłady na rozwój infrastruktury turystycznej i utrzymanie zabytków. Potem inne regiony świata także zaczęły rozwijać turystykę. Dziś państwa o najwyższych przychodach z turystyki to Stany Zjednoczone, Hiszpania, Francja, Tajlandia, Wielka Brytania, Włochy i Australia. Są kraje, w których turystyka jest dominującą dziedziną gospodarki, która wytwarza dużą część P K B. Będą to głównie kraje wyspiarskie, jak Malediwy czy Seszele. Ich zaletą są wyjątkowe walory przyrodnicze, a z drugiej strony nie ma tam warunków do rozwoju przemysłu i rolnictwa na dużą skalę. W turystyce pracuje cztery procent wszystkich osób pracujących na świecie. Oczywiście ich udział jest różny w różnych krajach. Kraje o najwyższym udziale turystyki w strukturze zatrudnienia to przykładowo Seszele, Malediwy, Grecja, Tajlandia. Turystyka wpływa na wzrost jakości życia mieszkańców, a to przez inwestycje w infrastrukturę transportową, modernizację części miast, wsparcie dla lokalnej kultury, rzemiosła i handlu. Na koniec chciałabym zabrać Cię do tak zwanych rajów turystycznych, czyli miejsc wyjątkowo atrakcyjnych dla turystów. Zacznijmy od Karaibów, czyli wysp na Morzu Karaibskim w Ameryce Środkowej. Są tu malownicze miasteczka z czasów kolonialnych, a na turystów czekają luksusowe statki. To miejsce jest szczególnie popularne wśród obywateli Stanów Zjednoczonych.
Kenia i Tanzania słyną ze swojej dzikiej przyrody. Jest tam kilkadziesiąt parków narodowych, na przykład Serengeti. Turyści mogą udać się na safari i na własne oczy zobaczyć tamtejsze wyjątkowe zwierzęta w ich naturalnym środowisku. Islandia. Są tu wulkany, lodowce, wodospady i gejzery. Można obserwować barwne zorze polarne. Chiny. Tu turystów przyciągają liczne starożytne zabytki, architektura i chińska kultura. Wielką popularnością cieszą się wśród turystów Wielki Mur Chiński, Zakazane Miasto w Pekinie, Wielki Budda z Leshan oraz klasztor Shaolin. Wszystkie te miejsca wpisano na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Zapamiętaj najważniejsze. Turystyka to czasowe wyjazdy ludzi poza miejsce zamieszkania, związane przede wszystkim z wypoczynkiem i poznawaniem nowych miejsc. Wyróżniamy między innymi turystykę wypoczynkową, poznawczą, zdrowotną, religijną i biznesową. Atrakcyjność turystyczna danego obszaru zależy od jego walorów turystycznych, przyrodniczych i kulturowych oraz od infrastruktury turystycznej. Najwięcej turystów zagranicznych odwiedza kraje europejskie. Przyciąga ich zróżnicowane środowisko przyrodnicze, a także liczne zabytki, wydarzenia kulturalne i dobrze rozwinięta infrastruktura turystyczna. Turystyka ma znaczny wpływ na rozwój społeczno-gospodarczy wielu państw świata. W usługach turystycznych pracuje około czterech procent zatrudnionych, a wpływy z turystyki z roku na rok rosną.